Cześć. Jak widzieliście na szorcie, trafiło do mnie bardzo fajne C cztery Picasso. Tak. Pani się pomyliła, yy, zatankowała do pełna benzyny. No i ujechała kawałek, auto stanęło, nie? Na szczęście moja dobra przyjaciółka była z nią. No i mówi, dobra, poczekaj, zadzwonimy, była to niedziela. Mówię, dobrze, to nie jedźcie, nie? Mówię, ściągniemy i oczyścimy, będzie żyło. No ale już dziesięć kilometrów ujechało i stanęło, nie? No dobrze. Stanęło. Mówię, no a, pewnie przeżyje. Mówię, no to przywieźcie kluczyk albo przyholujcie, ja się zajmę tym, będzie w miarę dobrze. No ale cisza, więc myślałem, że sobie poradzili. Słuchajcie, wczoraj dzwoni do mnie mąż i mówi, wie pan co, no bo ja spuściłem to paliwo z tego auta. Przepraszam. Wlaliśmy trzydzieści litrów ropy, no, no ale dalej nie chcę zapalić, nie? Więc ja mówię, ale wie pan co? Ale jak pan spuścił? No bo C cztery Picasso trzeba zbiornik opuszczać, no bo tam nie ma dojścia, żeby to zrobić. Przez wlew też nie bardzo. Nie wysuszy pan zbiornika, mówię, no najlepiej to go zdjąć albo tam przepompować parę razy. Filtry wszystko powymieniać, dopiero uruchamiać, nie? Nie, nie, wie pan co? <laughs> Ja przewierciłem mały otworek, podnosiłem na lewarku do góry, nie? Tak, żeby zleciało i wkręciłem wkręta. Ja mówię, przepraszam, że co? Dosłownie takie oczy miałem. A chłop mówi do mnie, nie, nie, wie pan co, niech pan się nie martwi, dałem uszczelkę. Zamilkłem. Mówię, ale wie pan, że w układzie wtryskowym tam wszędzie była benzyna. I pan to wszystko męczył, dopóki nie padł akumulator. No nie, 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 proszę pana. Ja zostawiłem tak, żeby trochę jeszcze zraz zakręcił, bo to jest automat i automatyczny ręczny, żeby można było go spuścić, bo on potrzebuje prądu, także ja pomyślałem. Czujecie to? I na koniec mówię, dobrze, ee, to pan przywiezie, czy ja mam go zabrać? No to chłop mówi do mnie, nie, wie pan co, no pracujemy, ee, jakby pan mógł podjechać, tam córka będzie i po prostu da panu kluczyki, nie? Mówię, dobrze, to ja podjadę, nie? No, córka mówi, że aha, ja podjadę, dobrze. No i chłop mówi na końcu, wie pan co, ale ja mam nadzieję, że ta żona tankując tą benzynę za dużo kłopotów nie narobiła w tym samochodzie. Ja mówię, nie, wie pan co, no mam nadzieję, że nie. To co miałem powiedzieć, bo słuchajcie, widzicie, że już PESEL mam cięższy, już myślałem, że Ze strony klientów nic mnie w życiu nie zaskoczy, że już wszystko widziałem. Ale jak widać, chyba jest, jeszcze jestem leszczem. Jeszcze dużo <laughs> muszę zobaczyć. Chodźcie teraz, w szorcie było słabo, ale teraz pokażę <laughs> wam, jak zajebiście kurwa zrobił wkręta. Omówimy sobie ten temat na wstępie. <clears throat> Patrzcie, to jest tam chyba jedenasty rok. Naprawdę super to Picasso jest. jeden sześć H D I. Ma foteliki. To jest tak fajnie, jak się uda uruchomić, to wam pokażę. Ten znaczek Citroena, ta konsola stoi w miejscu, nie rusza się, tylko kiera się kręci. No zajebiste. W środku naprawdę fajne auto, aż sam się zastanawiam, czy sobie nie kupić takiego badziąga. Można już się tanio kupić takie zajezdnie. Tu co, może sobie ponaprawiamy po na, na kanale, nie? Dużo osób ma problemy z tymi autami, no bo to duże, naprawdę wygodne, fajne i kupują. Automacik u góry. Wajcha do biegów. No zobaczymy, może się trafi. Dobra, chodźcie pod auto. Słuchajcie, teraz będzie trochę kiepsko, bo on stoi przed bramą. Tylko wczoraj w nocy przyciągnąłem. Chciałem wam w nocy nagrać shorta, ale się nie udało. Słuchajcie, muszę złapać telefon, żeby było widać. Ech, i teraz patrzcie. Podchodzimy tu. Tu. Gdzie zbiornik paliwa? <laughs> Tu patrzcie, jakiego kurwa wkręta. <laughs> No słuchajcie, hit sezonu. Prawdziwy hit sezonu. O Jezu. No ale nie kłamał, dał uszczelkę. Jak widzicie, nie cieknie. Prawda? Nie cieknie? Nie cieknie. I żeby nie było. Zrobimy to bez cięcia. Czekajcie, złapię telefon. Ach. Ach. Wiecie co, to będzie kij, nie materiał. Ale ja wam pokażę to. Prostownik odłączymy, żeby tam nie poszła nam żadna zwora. Nie? Bierzemy case'y. Aha. I lustereczka się otwierają. Stacyjku. I co? Pół zbiornika paliwa jest? Jest. Nie ciecze? Nie ciecze.
Hit sezonu. Hit sezonu. A mnie tu jadą, że jakoś tak chujowe te naprawy robię. Że nie robię zgodnie z techniką, no. Słuchajcie, czuję się teraz bossem. <laughs> Dobra, a teraz poważnie. Wróćmy sobie pod maskę. Możecie zrobić zawsze to sami. Nie trzeba jechać. Te, słuchajcie. A może on spuścił tą benzynę po to, że ja jej nie spuścił, ja jej nie miał. Hmm? Może myślał, że mu wypije. <laughs> Dobrze. Słuchajcie, gdzie nawet nie poszperał w necie, jest pompka. Przecież jakby sobie tu odłączył przewód paliwowy, już nie mówię tu na powrocie, tu przed filtrem i pompował z osiem godzin, to by wypompował to paliwo prawie do zera, wlałby, pokręciliby go tam, dopóki akumulatora starczyło i on by ruszył. Jeżeli by nie był uszkodzony, to by ruszył. No, także pamiętajcie, poszukajcie zawsze pompeczki albo czegoś. Jeżeli jest taka sytuacja, że macie elektryczną pompę w zbiorniku, to znajdźcie sobie e, dojście przez kanapę i możecie plus i minus podać na pompę. W necie jest opisów od cholery, nie pomylicie się. Zazwyczaj dwa grubsze to są do pompy, a dwa cieńsze to są do pływaka, więc nie zrobicie żadnej zwory. No, a więc teraz tak, e, musimy to spróbować uruchomić. E, ja to wczoraj w nocy próbowałem zakręcić, więc to dalą, dalą robi, nie? E, bo było minus jeden, więc podgrzewało świecę. Także musimy to teraz spuścić. E, kupujemy tak, nowy filtr paliwa. Spuszczamy wszystko ze zbiornika, tą ropę, co on też wlał, też spuszczamy, bo to wszystko wróciło i jest wymieszane z benzyną. Niestety w nowoczesnych dieslach nie ma takiej opcji, żeby dolewać benzyny. Nie i koniec. One działają na ropie, już się przycierają, doskonale wiecie, że układy opiłkują, więc nie ma prawa być żadnego dodatku benzyny. Tym bardziej, że to auto pojechało. Więc co, no teraz no, trzeba zrobić przerwę. Eee, bierzemy borsuka, bańkę, kupujemy dyszkę paliwa, spompujemy wszystko do zera. A może wykręcimy ten wkręcik i spuścimy jego sposobem? Nie, nie, nie ruszajmy. Zrobimy to jak należy. Tylko że będziemy przepompowywać się przez powrót, tak? Cały filtr nam przepompuje, tędy, tędy i dopiero powrotem będzie leciało do bańki, żeby ze starego filtra wszystko spuścić. I jak to spuścimy, nalejemy paliwa, dopiero otworzymy, wymienimy i spróbujemy uruchomić. No dobra, no to co? No to taka naprawa, no bardziej na wesoło niż niż ucząca, no ale myślę, że takie rzeczy też na kanale się przydadzą. No i sprawdzimy sobie jeszcze, jeżeli się uruchomi, będzie dobrze, no to będziecie wiedzieć, jak samochód się zachowuje po takiej akcji, nie? Czy to warto cisnąć do mechanika, czy spróbować samemu coś ruszyć. Ale bez wkrętów, proszę was, bez wkrętów. Ja tam robię takie akcje, ale jak jedzie auto na złom, to go na podnośnik, pff, paliwo się spuszcza w kręcika, żeby mu lawety nie zajechało i koniec, nie? Ale to jest, słuchajcie, jedenasty rok, to jest, nie wiem, ze dwie dychy warte, nie? Dobra, widzimy się za chwilę. E, dobra, widzicie, z filtra podłączyłem się tu w zasilanie pompy. E, z powrotu nie szło, bo jest zaworek, więc pompowanie, słuchajcie, już dwadzieścia minut pompuję. Eee, mamy tam ze trzy litry, nie? Ale dobra, no niech będzie. Ale już widzę, że idzie dużo ciężej, a więc idzie ropa. Więc zaraz zrobimy jeszcze inny plan. Zaraz wam pokażę. Dobra, jesteśmy. Czyli zasilanie już podpięte, a z powrotu wpięliśmy się cyk, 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 cyk do banieczki, nie? Teraz musimy sobie napompować paliwka, bo już szła normalnie ropka. Także o, idzie jaka gęsta. Także on miał w układzie benzynę i w przewodach, dlatego nie chciał ruszyć, nie? Więc teraz go poprzykręcamy, on trochę sobie popstryka. Jak dostaniesz normalnego paliwa, to powinien się uruchomić i resztę syfu, co zaciągnie ze zbiornika, powrotem nam wypluje do bańki. No dobra, spróbujmy. Ach. Ach. Co on nam powie? O proszę. Czyli już lepiej. Może będzie żył. Jak myślicie? <laughs> O, dostaję robki. No, już paliwko. Chodzi.
Widzicie? Tak niewiele zostało. Popatrzcie, jak pięknie pracuje. Wystarczyło przepompować przez filtr piąteczkę. Długo to nie trwało. A zobaczymy, jak wtryski leją, bo mamy od razu wtrysk. O kurde, ale powrót z pompy napieprza. Ale zobaczcie, jakie to białe jeszcze leci, widzicie? Także nie będziemy się z tym bawić. Tylko poczekam, aż zejdzie to paliwo. Chwilę pochodzi. A ja teraz dopiero lecę po nowy filtr. No dobra, filterek cyk. Trzeba poodpinać wężyki, cztery śrubki, wkładzik do góry i już. To co? Wymieniamy. Ale wiecie co? Ja tego filtra nie założę. Zobaczcie, jaki to jest mech. Patrzcie. Są normalne nitki. Ja pierdolę. Dobra, no niestety. Patrzcie, nie sprawdziłem, wziąłem i koniec. Eee. Dobra, jadymy ze wsi do miasta po drugi filtr. E, patrzcie, jaki czarny się zrobił. E, skubany. Montujemy, mam drugi. I teraz niespodzianka. Nie wiem, czy zobaczycie, czy nie. W słoneczku. A może nie. Cholera. To o, patrzcie. Jakie ładne opiłki. Chyba długo nie pożyje. I jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, tej uszczelki nie da rady drugi raz założyć, bo podczas wyciągania, jak już się zmoczyła paliwem, to się zrobiła za duża. Normalnie spadała z filtra, cyk. No i teraz co? Dokręcamy cztery śrubki, tu mamy odpowietrznik, tak, o, tu, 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 tu. Więc po poskładaniu całego odkręcamy odpowietrznik, pompeczką cyk, cyk. Zapinamy wężyki, pompeczką cyk, cyk i pali. Dobra! Filtr zmieniony. Jadymy się przejechać. No, tylko wajcha. O. Ręczny spuścił się. O, będą jaja?
Dobra. I teraz <laughs> patrzcie na kierownicę, jakie to jest fajne. Widzicie? Stoi w miejscu. A? Dobra, cyk, zawijamy się. Słuchajcie, wiecie co, jak człowiek tym nie jeździ, to tak aż głupio. Fajne, no. Naprawdę fajne. <laughs> Ale wiecie co, tak wam powiem, że jeśli chodzi o auto, to pierwsze wrażenie, bo pierwszy raz jadę C cztery Picasso, nie? To tak jakbym jechał szaranem. Jeśli chodzi o położenie tej deski rozdzielczej, tego wszystkiego, normalnie jakbym szaranem jeździł, dużo się najeździłem. I pozycja za kierownicą, no nie no, rozwala mnie to kiera. I pozycja za kierownicą i wszystko. Czekajcie, bo on coś świeci, jakieś co, drzwi mam nie zamknięte? O co ci chodzi? Może pasy. Dobra. I nawet jeśli chodzi o komfort bujania się, to on tak, powiem wam, że taki ciaśniejszy szaran. W szaranie jest więcej miejsca. Powiem, powiem, że to jedzie nawet. jeden sześć H D I. Fajnie to przyspiesza. Ale muszę wam powiedzieć, że yy, pięknie ten motorek chodzi, tak cichutko. Więc dwieście dwadzieścia ma nalotu i chyba oryginalne. Zobaczcie, D H. Fajnie jedzie. Fajnie jedzie. Zostawia białą chmurę dymu. Ale no niestety. Benzyna się przedostała między pierścieniami, bo jak dobrze wiecie, wtryskiwał nie zapalał, więc coś się musiało gdzieś przedostać nie do tłumika. I ma rozrzedzony olej, więc dlatego też podkapca na biało. E, niestety trzeba będzie olej jeszcze wymienić. Ale to już y, decyzja klienta będzie. Zaraz do niego zadzwonię, zapytam się, czy zbiornik zmieniamy, czy z wkrętem będzie jeździł.
I tyle, no. No jak widzicie, udało się. Czyli zatankowanie benzyny nie zabiło go, nie? Jakby układ wtryskowy był już na wymarciu, tak? Jak już by był słaby, kiepski, no to już by była lipa. To wam mówię od razu, nie? Zaraz by się wtryski wysypały, ale z racji tego, że ma oryginalny przebieg, jest ok. No dobra, co? To kończymy. Ja lecę po fajki. Hej!